Ależ mi ją nie chcą dać. Jak mi ją nie dacie, to sy ją trzymajcie, dajcie sy odmalować. Dajcie sy odmalować. A ja pojadę za szerokie morze i tam będę wojować. A ja si pojadę za szerokie morze i tam będę wojować.
Może starczy, jeszcze innej. No, wkładało się masło na przykład. Zaraz. Masło. Teraz chlebka. Chlebek też. Tutaj damy chlebek. Tutaj damy serek. Tak. Teraz jajka, tu później kiełbaskę, szynkę. Szynkę, tutaj szynka. Tak. O. Teraz by nawet kawałek tej boczku rzucimy. Tak, trzymaj, trzymaj. Bo co to by było? Tak, tutaj w tej stronie. No, teraz co, kiełbaskę. Kiełbaskę weź tutaj chociaż nie, nie, wcale nie to. Tak, tutaj. Żeby było widać w tę stronę. No i teraz co? Jajka, później krzano, jajka damy kolorowe, tak więcej na spód. Jeszcze sól by była potrzebna. Masełko, masełko jest, tak to jest. Jajka, te jajka znowuż dwa, to później obrane, to później w Wielką Niedzielę rano po, po kościele kroimy na cząstki i dzielimy się jak w Boże Narodzenie opłatkiem, tak w pierwszy dzień Wielkanocy po, po rezurekcji jajkiem.
I modlitwę się odmawia.
Tak, i teraz co jeszcze damy jeszcze? Tu wezmę krzanu, krzan. Jeszcze tego tak tutaj.
No i, i to by było jakby wszystko. No. Koszyk był kiedyś większy, to wszystkiego więcej było, większy serek czy więcej chrzanu. No teraz to już wszystko takie delikatniejsze, takie więcej gustowniejsze, nie takie, bo i, i, i chleb nieraz był nawet prawie cały, czy połowę chleba. No i się ozdabiało w tym później nakryło się serwetką elegancko. O, i tego. No a tutaj te, te paskę to to samo brały. No i też to się święciło razem, razem z koszykiem.